L jeden tozoh, czyli tajemniczy gracz, którego ostatnio napotkałem. Jest kompletnie niewidzialny, nieśmiertelny i śledzi każdy mój krok. A na dodatek kazał mi czekać na godzinę osiemnastą zero zero. Byłem przerażony, ale jednocześnie ciekawy, dlatego musiałem wejść na serwer. Dosłownie mam dzisiaj ciary. Jest zaraz osiemnasta zero zero, jest siedemnasta pięćdziesiąt osiem póki co. Jestem na L F-ie i ma się coś dzisiaj wydarzyć. Póki co jest tysiąc osób. Tysiąc osób razem ze mną czeka, co się dzisiaj odwali. Czas jakby zwolnił. Realnie te ostatnie chwile przed osiemnastą zero zero dłużyły się niemiłosiernie. Aż w końcu wybiła ta godzina. Co się dzieje? Jest, jest, mamy coś. Kurde jakieś, dobra, szybko, R T P, minus. Dobra, trzeba cisnąć, trzeba cisnąć. Dokładnie. Biegłem ile sił w nogach, żeby być tam pierwszym, bo w innym wypadku może mnie ktoś dorwać, a ja stracę moją kosę. Nie mogę na to pozwolić. Ej, dobra, realnie się stresuję, dobra. To jest gdzieś, gdzieś tutaj będzie chyba. Gdzieś do góry muszę iść, bo... Patrzcie, mamy kordy? Tak, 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 to gdzieś blisko jest. Dobra, dobra, proszę, proszę. pięćset, osiemset, osiemset dwanaście, dobra. Jezus, ja mam tą kosę, rozumiecie, to ja mam kosę. Ja mogę stracić kosę. Dobra, dobra. Jest, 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 jest i on, jest i on, jest i on. Patrzcie, patrzcie. Oh shit. Oh shit. O, o, co jest? Dobra, spróbuję w niego strzelić. Co jest? What? Ej, znów jest to samo. Dobra, czy ktoś tu, ktoś tu jest? Nie, znów jestem pierwszy. Co jest grane? What the hell? Co jest? Czemu ja go nie mogę bić? Co jest? I zniknął. Ej, dobra, o co tu chodzi? Cały czas nie rozumiem, jakim cudem on jest nieśmiertelny. To jest dla mnie niepojęte. A w dodatek to jego zachowanie, realnie miałem ciarę na plecach, kiedy nagle zniknął. L jeden. Nie ma go. Czy to nie jest on? Kto to jest w takim razie? Dobra, nie wiem. Tabliczka jakaś. Dwie strzałki? Okej, czyli będziemy się tak porozumiewać. Kop. No dobra, czy są... Tu kopiemy po prostu? Dobra, szybko robimy to tak. Śpieszyłem się, bo biorąc pod uwagę, jak szybko inni gracze zjawili się ostatnio, to nie mogę zwlekać. Każdy jest ciekawy, o co tutaj chodzi, dlatego jest to wręcz istna walka z czasem. Nie wiem, gdzie mam się kopać, ale kopiemy się, kopiemy się. I nie wiem, co tu się dzieje. Co ja znajdę? O shit, jest ziomuś, nie jest dobrze. Nie jest dobrze. Jezus, gracze są na górze. No to świetnie. Ja byłem dosłownie chwilę przed kimś. Jedno szczęście, że ja zniszczyłem tą tabliczkę z bardzo ważną informacją. Mam nadzieję, że nikt mnie tutaj nie dorwie i jako jedyny dowiem się, o co tutaj chodzi.
Cały klon!
Dobra, gdzie ja mam się wkopać? Gdzie tu coś będzie? Oni się wkopują? O shit, na spawna poszedłem. Rozumiecie to? Ci gracze wkopali się w takim tempie, że dosłownie milisekundy brakowały i ja bym się wywalił. Tracąc przy tym nic innego jak legendarną kosę. Naprawdę byłem przerażony, a w dodatku załamany, bo niczego nie dowiedziałem się.
Przysięgam, nie wiem, co tam było. O shit, ja chyba tej tabliczki nie zniszczyłem.
Co mi pozostaje chyba? Miałem nagrane tego? Jest! Super recording, dobra. Jedno szczęście. Gdyby nie nagranie z replay moda, to niczego bym się nie dowiedział. Ja mam tylko nadzieję, że naprawdę coś tam znajdę, bo jak nie, to aż się boję, co się może wydarzyć. Bierzmy pod uwagę, że ten ktoś ma jakieś chore moce. Dobra, jest hozot. Jestem tu.
Jest coś, jest coś, mamy coś.
Mamy coś, okej. Ja się tu wkopywałem. Patrzcie, co tu się stało. Patrzcie na to, patrzcie na to. Przez to, że... Ja pierdzielę! Patrzcie, ile to osób z klanu Garda. Co jest grane? Ej, dobra, to jest pokichane.
Czy wy to rozumiecie? Dosłownie cały klan w sekundę się tutaj zjawił. Przecież ja mogłem stracić najcenniejszy przedmiot, jaki posiadam, czyli kosę. Nie wiem, czy ten ktoś przypadkiem specjalnie tego nie robi, żebym narażał się na utratę czegokolwiek. Tak to wygląda.
Okej, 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 dobra, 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 dobra. Co tu mam napisane? O, tu jakieś P, tak? Nie, czy Q? Dobra, to jest chyba tak jak zawsze, czyli do góry nogami. To ułatwmy sobie to. Czekaj, tak będzie.
Okej, póki co nic z tego nie rozumiałem. Jedynie już skumałem, iż trzeba czytać to wszystko do góry nogami. Aż się boję, co mi z tego tutaj wyjdzie.
Chyba tu, czy tu? Ren, nie. Ren, re, czekaj, co? O, czekaj, dobra, tu trzeba przekminić. Ron, może tu będzie łatwiej się czytać, bo to jest na pewno R, to jest E, to jest P, tu jest O, R, B, nie, czekaj, B to jest Reborn, Reborn!
Ja pierdziu, co tam będzie, co tam będzie? No to świetnie. A co jak kolejny raz ktoś próbuje mnie wrzucić do jakiejś pułapki, czy może nawet coś gorszego mnie tam czeka? Tylko najgorsze jest to, że ja nie wiem, kto za tym wszystkim stoi. Póki co na celowniku jest mój wróg Kapilot, jak i jego braciszek Milo. Oni jako jedynie wiedzą o tym, iż mam kosę.
Jak on coś będzie pisał, bądźcie za serwerze, błagam, może wy coś się dowiecie. Dzisiaj widziałem, że byliście zaangażowani, że pisaliście, że L jeden to coś, coś, że coś gdzieś widzieliście, widziałem. Czyli ze mnie coś świetnego.
Dokładnie. Proszę was, spróbujmy wspólnymi siłami coś z tego zrozumieć. Dlatego wbijajcie na mój serwer n jeden m c kropka p l na tryb lifesteal S M P i piszcie mi w komentarzach, jeżeli znajdziecie jakieś nowe informacje w tej sprawie. Dobra, czyli co, jedynym wyjściem, żeby coś tu się dowiedzieć, no będzie zaryzykowanie i przejście na Reborna. To co? Chyba nic innego mi nie pozostaje. Także trzy, dwa, jeden.
O, tu jest! O, shit! Ja pierdziu, znów powtórka z rozrywki? Znów? Znów?
Cudownie. Czyli moje słowa się sprawdziły. Kolejny raz i kolejna pułapka. Ten ktoś musi śledzić każdy mój krok i zapisuje miejsce, gdzie się vloguje. Więc to wszystko składa się w całość, że to moi wrogowie, Kapilot i braciszek za tym stoją. Dobra, co tym razem też będzie jakiś pokoik gdzieś? Gdzie tu teraz jest pokoik, no? No, gdzie jest pokoik, gdzie jest pokoik? Pokaż mi to, no.
Ja pierdzielę.
Czy komuś po prostu się zebrało do żartów? Żeby... Okej, tam coś mamy, tak? Okej. Z tego co widzę, to kolejne jakieś miejsce jest przygotowane. Wnioskując po tym, jak wyglądało to ostatnio, to pytanie, co tym razem może mnie tam spotkać? Ja cały czas w ogóle zapominam uważać i działam pod impulsem, a ten ktoś ewidentnie czeka tylko na mój błąd.
Zrobię może tak? O, o, dobra, dobra, dobra i... Oj, oj. Kurczę, nie będzie tak łatwe tam. Słuchajcie, może tak? Oj! Pięknie, pięknie. Dobra, dobra. Nice, pięknie. Let's go. Dobra. Ja nie wiem, co tu jest. Tu trzeba uważać. Zróbmy sobie tak, prześwietlmy. Jakiś T N T, jakiś coś tu będzie? Nie.
No dobra, póki co nic podejrzanego wokół tutaj nie widać. Miejmy taką nadzieję, że tak naprawdę będzie. Bo ja serio nie mogę stracić mojej kosy, za bardzo mi na niej zależy. Tam prawie zginąłem od graczy. Teraz ja tutaj lecę i tu straci-, straciłem już totem. No świetnie, po prostu świetnie. Okej, banery kolejne. Klasa, po prostu klasa. Dobra, zróbmy to może tak. To jest jakiś trap?
What? Gdzie ja lecę? O, świetnie, jakieś gówno znów. Tabliczka jakaś.
Pięknie. Pułapki może i nie ma, ale kolejna tabliczka z jakąś na pierwszy rzut oka zagadką. Zaczynam się bać coraz to bardziej.
Mamy tu emotki jakieś z zamku Y sto sześćdziesiąt sześć. No dobra, to co, ciśniemy chyba po prostu. Zamek, zamek. Y, no Y sto sześćdziesiąt sześć to wysoko jakaś kratka, to musi być ten pierwszy zamek, ja pierdzielę.
No tak, wszystkie poszlaki mi na to wskazują, to musi być zamek brata mojego wroga. Co jeżeli on właśnie na mnie tam czeka i w ten sposób chce mnie do siebie sprowadzić?
Dobra, szybko lecimy do zamku. Czy jest ktoś na serwerze? Nie, nikogo nie ma. To też jest swoją drogą dziwne. Realnie nie wiem, co o tym sądzić. Po ostatnim odcinku ja jestem cały czas w ciężkim szoku. Jak to ma być tak wyglądać, to mi się odechciewa. Ja nie wiem, czy będę po prostu wchodził na ten serwer. To jest jakiś gracz Reborna. Ja dalej przy tym stoję.
Innej opcji nie ma. Chyba że serio istnieje jakiś błąd, o którym nikt dotychczas nie wiedział, a pozwala on na przejście na Reborna. Nie wiem, ale boję się.
Y sto sześćdziesiąt sześć, tu jest Y sto dziewięć, to czekajcie, zróbmy tak. Pyk. Ile będzie Y sto sześćdziesiąt?
No nie wiem. Póki co z tego co rozglądam się, to ewidentnie nic tutaj nie ma.
Tu coś widać, no by było coś widać na pewno. Gdzieś wyżej to musi być, gdzieś tu. Pytanie, czy chodzi o ten zamek? Powiemy, że mamy dwa zamki. sto sześćdziesiąt sześć, no to gdzieś tutaj. Tu nic nie ma. Może tu? Czekajcie, może tu coś będzie. Eee, no dobra, to co, lecimy na drugi zameczek?
To jest ostatnia opcja. Więcej zamków na Rebornie nie ma, więc mam nadzieję, że tam czeka na mnie jakaś informacja, a może nawet jakaś postać. Ale w momencie, kiedy biegłem, zacząłem się zastanawiać.
Kto to może być? Komu ja tak zaszedłem za skórę? Czemu to wszystko się dzieje w momencie, jak ja zdobyłem wichrową? No, pomyślmy. Czy to nie jest Rudy? Czy to nie jest braciszek jego? Któryś z nich to musi być? Oni jako jedyni chyba póki co wiedzą, że ja ją zdobyłem. No jak dla mnie... Wszystko idealnie się łączy, ale nie wiem, może to tylko dla mnie tak wygląda. Dajcie mi znać właśnie w komentarzach, ja was prosiłem i naprawdę się angażujecie. Piszcie, co wy z tego rozumiecie, błagam. Po prostu potrzebuję was, bo póki co, no, ja tylko na brata albo na Rudego.
Dokładnie, zaangażowaliście się wręcz idealnie. Wspólnymi siłami jesteśmy w stanie złapać osobę, która za tym wszystkim stoi, a wtedy wystarczy pozbyć się jej na zawsze.
sto sześćdziesiąt sześć, to no, na górze pewnie, tak? Bo tam jest góra, no to musimy na sam czubek gdzieś wejść, stawiam. Mamy sześćdziesiąt trzy, no, no tak. Musimy wyżej przydostać się. Dobra, gdzieś tam. Ej, tam coś jest! Coś było! Jest coś, jest coś, jest coś, jest coś! Mamy coś, mamy coś! Czekaj, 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 czekaj. Coś było, coś było, coś było, dobra. Pyk! Jest tam coś, jest tam coś! Oh shit. No nie, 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 nie. Dobra. Na samą górę, na samą górę. Błagam, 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 błagam. Żeby tego nie zniszczyć. Tam jakaś tabliczka jest. Ja pierdzielę, co to jest?
Okej, z jednej strony świetnie, bo udało mi się chyba znaleźć to, czego miałem szukać, ale z drugiej strony większe przerażenie mnie otoczyło.
I siup. Okej. Wszystko. Kolejne tabliczki. Ah, świetnie. Dobra, cyk. Czekajcie, czekajcie, wszystko, to wszystko, no wszystko, no i tyle.
Hmm, póki co nic mi to nie mówi. Tak samo jak to, co ogólnie się na ten moment wydarzyło. Jedynie co z tego rozumiem, to to, że ktoś na mnie poluje.
Czekajcie, trzeba dobrze odczytać. Czego? What? To miał jakiś midasie tutaj, czy co? Wszystko, czego dotkniesz, staje się złotem, czy coś takiego, czy o co tu chodzi, ty? Bo ja nie wiem chyba. Realnie? Nie wiem. Wszystko, czego potrzebujesz...
Świetnie. Co tu mamy? Podoba mi się ta zagadka, no świetnie, świetnie, okej. No dobra, mamy coraz więcej informacji. Zaczyna to powoli składać się w jasną całość. Szukaj tam i na dole. Musimy na dole coś szukać. Dobra, lecimy, lecimy, lecimy. Pytanie, pytanie co to będzie, na dole. E, na dole, no to gdzieś tu. Dobra, powiedzcie mi jedno. Czemu tylko mi się wydaje, że to jest Milo? Mamy ciekawą sytuację. Wszystko się dzieje w jego zamku. <laughs> No nie wiem. Gdzie tu coś niby jest? No gdzieś na dole, szukaj tam, czyli na dole. Tam coś jest, tam są jakieś okna, tu może gdzieś. Dobra. O shit, mamy coś. Mamy trzy melony, tak? O, pięknie. Mamy chyba to, czego miałem szukać, tylko czemu tu są jakieś melony? To jest coraz to dziwniejsze. Okej, kolejne tabliczki, jakby co innego w sumie, co innego. Co napisano no, mamy tutaj? Rudy. Okej. Me. U, me, tu jakby coś, melony dobre? Albo mejony? No melony chyba. No pasują melony mi, no. A tam co jest? Ej, dobra, co? Czekaj, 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 szybko, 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 szybko. Co to jest? Zniszczone i co mamy? Zamek jeden, strzałka. Strzałka, no to zawsze bym oznaczał, że dół. Jeden. No to pewnie chodzi o zamek pierwszy, tak? Chyba to tak w miarę prosto jest wytłumaczone, tak? Czy nie? No tak mi się wydaje. Wszystko wskazuje na to, iż muszę się tam udać. Tylko nie do końca rozumiałem, o jakie konkretne miejsce może chodzić. Realnie naprawdę nie podoba mi się to. Nie wiem, co ta osoba chce. Czytajmy póki co Milo. Bo dajcie mi w ogóle znać, czy tylko mi to wszystko wskazuje na Milo. Realnie, ktoś tu wprost po prostu chce to powiedzieć, że to jest Milo. Nie wiem czemu, ale no tak to wygląda. No dokładnie. Każda rzecz, która się wydarzyła, jak i intencje tej osoby nakierowują mnie właśnie na brata mojego wroga Kapilota. A dodatkowo po czasie połączyłem kropki w głowie i doszedłem do czegoś. A ja chyba nie wiem, o co chodzi, ty. Ej, czekaj, czekaj, czekaj. Na pewno chodzi o ten zamek. Ale dlaczego zapytacie? Czemu myślę, że chodzi o ten zamek? Otóż, co my tutaj mamy? Co ja kiedyś mu zniszczyłem? Jak był zakład, który swoją drogą nie dostałem pieniędzy za ten zakład. Takie pewne miejsce, że tak powiem, gdzie Rudy <laughs> miał melony, co nie? I to miejsce znajduje się tu. Były melony postawione, okej, dobra, były tabliczki Rudy, pasuje mi, melony dobre, pasuje mi i że zniszczone dół, tak? No to pasuje mi to. Tak, to musi chodzić o to miejsce. To jeszcze tym bardziej łączy się w całość, że chodzi to o Kapilota, jak i jego brata. Teraz tylko trzeba uważać, bo nie wiadomo, co mnie tutaj czeka.
Jestem w tym miejscu, ja się realnie boję. Nikogo nie ma na serwerze. Co tu chodzi? No tu nic nie ma, ty. Są nieciekawe budowle, że tak powiem. I co, i tyle. Nic więcej tu nie ma, ty. What? Może tam coś będzie. Czekajcie. Może tu? No tu nic nie ma, ty. What? Co jest? Co to było? O kurda! Co jest?
O, wpyte! Co jest grane? What? Oh shit! Ja nawet nie zauważyłem. Ale Milo jest na serwerze. O, wpyte! Dobra. Czy jeszcze jakieś podejrzenia mam? Nie. Ja będę musiał z nim pogadać. Póki co, może ja lepiej zawinę. Także co? Elo.
Ale póki co klikajcie koniecznie jeden z tych filmów, który właśnie wam się wyświetla, bo zdecydowanie wam się spodoba.